Cześć, witajcie, z tej strony Lady Nicola i witam w kolejnym odcinku z tematyki Miraculous na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się analizą drugiej części Kwami Choice. Ściślej mówiąc, zwiastunu do odcinka Deflagration, jeśli dobrze czytam. Tak, wczoraj został nam wydany zwiastun do właśnie drugiej części Kwami Choice, co mnie osobiście bardzo zaskoczyło, ponieważ ktoś mi chyba wpisał, że ten odcinek jeszcze nie jest gotowy. A tu pojawia się oczywiście zwiastun, a na Twitterze dowiedziałam się od osób, że już były przecieki właśnie z tego odcinka. No i nie będę przedłużać tego wstępu. I zaznaczam, być może ten odcinek pojawi się dziś w czwartek, jak to nagrywam, albo jutro w piątek, więc piątkowy odcinek, który nagrałam <laughs> jeszcze przed tym, gdy pojawił się zwiastun, więc pewne elementy w tym filmie mogą się nie zgadzać, albo tam domysły, które się pojawią. Po prostu przymrużcie na to oko, że tamten filmik był po prostu nagrywany wcześniej, niż został wydany właśnie zwiastun do odcinka Kwami Choice Part 2. Dobra, przejdźmy do analizy, bo nie chcę wam przedłużać bezsensownie odcinka od tego wstępu. Dobra, i w pierwszych kadrach tak naprawdę widzimy stołówkę w szkole François Duponta i ten uroczy gest Adriana wobec Marinette i naprawdę ja w to nie wierzę, chociaż to się dzieje. Czekaliśmy na to praktycznie 4,5 sezonów, by Adrianette było rzeczywiście już razem, by Adrian i Marinette byli już parą, że teraz to się dzieje, to się staje tak nierealne dla mnie, prawdziwe, ale dość nierealne. No dobra, ale w kolejnych kadrach, które możemy zobaczyć, no jest oczywiście Chloe, Lila i Sabrina. Niestety, wydaje mi się, że Lila troszeczkę podjudziła Chloe do tego stopnia, że widzimy w kolejnych kadrach, jak praktycznie zrzuca Marinette ze stołka. No i to mi się nie podobało. Ja rozumiem wszystko, że przyjaźniła się z Adrianem, że Lila mogła ją podłudzić, ale powinna zaakceptować to, że jej przyjaciel jest szczęśliwy z inną. Ja wiem, że to jest Marinette i że Marinette jest jej wrogiem, ale dla mnie powinna po prostu to zrozumieć. Ale widać, że tego nie rozumie, co możemy dostrzec w kolejnych kadrach, gdzie Marinette upada i Adrian pomaga jej wstać, a to Zoe zaczyna reagować na wybryki swojej siostry i wręcz ją ciągnie do stolika i sadza na krześle. I dla mnie Zoe po prostu wygrała tą scenę.
Praktycznie to ona jedna ogarnęła Chloe i kazała jej usiąść. I to mi się tak fajnie podobało. No dobra, ale przejdźmy do kolejnych kadrów z tego zwiastunu, gdzie niestety już widzimy Gabriela. Gabriela oraz Natalię, który podprowadza właśnie ją pod portret, gdzie ma ukryte wejście do swojej dziupli i pokazuje jej zdjęcia Zoe oraz Ailey i pewnie mówi jej, że odkrył, kim jest Biedronka i Czarny Kot. I tutaj się właśnie zastanawiam, że no dobra, Gabriel, odkryłeś, kim jest Biedronka i Czarny Kot, ale po tym jak Tiki i Plagg dali Miracula innym posiadaczom, to dalej nie odkryłeś, kim tak naprawdę jest Biedronka i Czarny Kot, ale ci wcześniejszy. Nie wiesz, że to jest Adrian z Czarnym Kotem, czyli własny syn, i Marinette jest Biedronką. Ty dalej tego nie odkryłeś. Gdyby nie pierścienie sojuszu, dalej byś tego nie odkrył. To jest takie moje zastanowienie. Ale dobra, widzimy potem w kolejnych kadrach, jak pojawia się w swoim dziupli i dokonuje transformacji i używa ponownie 5, a nawet 6 fuzji, co jest naprawdę niebezpieczne. Mistrz Fu sam mówił, że dwie fuzje są niebezpieczne, a on używa aż 6. I naprawdę, jeśli kto, ja osobiście uważam, że Gabriel już jest, no troszeczkę ma nie po kolei w głowie, jeśli wiecie, o co chodzi, a nie chcę inaczej innych bardziej sformułowań używać. Wiecie pewnie, o co chodzi, że z jego psychiką nie jest już tak dobrze, jakbyśmy mogli tego oczekiwać. I ja uważam osobiście, że on już popadł w totalne szaleństwo na punkcie Miraculów. No dobra, i tam widzimy po prostu, jak się przemienia i idzie zapewne po pierścienie. I jak to mogłoby się skończyć? Czy Plagg i Tiki dadzą Miracula poprzednim właścicielom? Czując zagrożenie, być może tak się stanie, że oni dadzą po prostu Miracula Marinette i Adrianowi. No, ja jestem bardzo ciekawa tego odcinka, nie ukrywajmy to, ponieważ nie wiem, co się działo w odcinkach, które wydał Glob, czyli <laughs> wiecie, ja sobie szanuję chronologię i jak na razie nie wiemy, kiedy zostanie wydany druga część Kwami Choice. Na razie dostaliśmy tylko zwiastun. Jeśli będzie jakaś informacja, kiedy zostanie wydany odcinek, poinformuję na karcie społeczność, albo to wspomnę o tym w jakimś filmiku, który wtedy będę nagrywać. Więc Co ja uważam o tym zwiastunie? Ja się bardzo nie mogę się doczekać, ponieważ jest ta ekscytacja, to sam fakt, jak się widzi, że Adrien i Marinette już są razem, to po prostu się widzi się, to się w to nie do końca nie wierzy, bo to jest takie, no próbowali ich spiknąć przez praktycznie 4,5 sezonu, a nagle to się pojawia i to jest takie nierealne. Dla mnie osobiście to jest takie nierealne. Wy możecie mieć inne odczucia, ja to szanuję. I co ja mogę więcej powiedzieć? Oczywiście, jeśli materiał Wam się spodobał, ocencie łapką w górę albo ocencie łapką w dół, jeśli Wam się nie podobał. Oczywiście, jeśli jesteście ciekawi kolejnych materiałów na tym kanale, dajcie suba. No i co ja mogę powiedzieć? Proszę Was o komentarze z własną opinią na właśnie temat tego zwiastunu i jakie Wy macie odczucia wobec tego, bo jestem bardzo ich ciekawa. No dobra, mam nadzieję, że zobaczymy się już w kolejnym odcinku i prawdopodobnie zobaczymy się w poniedziałek, jeśli odcinek nie zostanie zmontowany właśnie na czwartek, a analiza pojawi się w piątek. I mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć!